To, co Państwo widzą na tym stole, to tylko nasze skromne, przykładowe kompozycje, co można zrobić z zestawu do samodzielnego tworzenia świec wodnych.
Produkt jest polski, zastrzeżony.
Zobaczcie, jakie to proste. Bierzemy obojętnie jakie naczynie, nie musi być żaroodporne. Umieszczamy w nim odpowiednią kompozycję, pasującą do danej uroczystości i zalewamy ją zwykłą wodą z kranu. W naszym zestawie są trzy podstawowe kolory barwników wody, które możemy mieszać. Barwniki są organiczne, czyli nietrujące, dlatego możemy używać do dekoracji żywej roślinności i nie barwiące nam szkieł ani gadżetów wrzuconych do środka. Na wodę nalewamy najzwyklejszy olej jadalny. Jest to paliwo tych świec. Centymetrowa warstwa oleju, na przykład w kieliszku do wina, pali się około dwunastu godzin. W naszym zestawie jest metrowy knot, z którego zrobimy sześćdziesiąt dwie świece. Do jednej świecy potrzebujemy jedynie szesnastu milimetrów. Miarka oczywiście jest na opakowaniu. Odcinamy ostrymi nożyczkami i umieszczamy go w jednym z pięciu pływaków, które są w zestawie. Pływaków nie dziurawimy. Pobór paliwa w naszych świecach jest boczny, trzema kanalikami. Pływaki są wielokrotnego użytku, myjemy je i używamy ponownie. Kompletny pływak, delikatnie, zwracając uwagę, aby bąbelki powietrzne w pływaku były pełne powietrza, umieszczamy na oleju. Jeszcze chwilka cierpliwości, olej musi wpłynąć trzema górnymi kanalikami, nasączyć knot. I odpalamy jedną z sześćdziesięciu dwóch świec, oryginalną, niepowtarzalną i dwa razy, a nawet trzy razy tańszą od zwykłej białej świecy parafinowej. Bo nasz zestaw kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale zrobimy z niego sześćdziesiąt dwie świece, czyli koszt jednej jest około czterdziestu groszy. Proszę Państwa, nasze świece są ekonomiczne, ekologiczne, szalenie bezpieczne, bezwonne i bezdymne. A dodając do oleju wszelkiego rodzaju olejki eteryczne, a nawet aromat do ciasta, tworzymy świece zapachowe.
A przypominam, że wanilia jest antykomarowa. Czyli za małe pieniążki możemy sobie stworzyć świecę antykomarową. Proszę Państwa, identyczna świeca żelowa. Jednorazowa kosztuje w granicach dwudziestu kilku złotych. W naszym przypadku czterdzieści groszy. Boże Narodzenie, choineczka.